Cześć kochani, dzisiaj będziemy robić rogale marcińskie z dynią, białym makiem oraz pomarańczą. Także zostańcie ze mną przez dziewięćdziesiąt sekund, a pokażę Wam, jak je zrobić krok po kroku.
Zaczynam od ciasta drożdżowego. Dzięki niemu rogale są miękkie, mają piękny kolor i długo pozostają świeże. Drożdże łączę z ciepłym mlekiem, mąką i odrobiną cukru. Po dziesięciu minutach dodaję resztę składników i wyrabiam gładkie, elastyczne ciasto. Ciasto rozwałkowuję na prostokąt i laminuję z masłem jak croissanty. Dzięki temu mają maślane warstwy i kruchą strukturę. Składam w kopertę i chłodzę. Powtarzam składanie i chłodzenie trzy razy. W międzyczasie zaparzony mak łączę z puree z dyni, miodem i cynamonem. Dla aromatu skórka z pomarańczy i szczypta imbiru. Zalaminowane ciasto rozwałkowuję, kroję na trójkąty, nakładam nadzienie i zwijam od podstawy ku wierzchołkowi. Rogale zostawiam do wyrośnięcia na około godzinę, aż staną się puszyste i lekkie. Piekę dwadzieścia minut w dwustu stopniach, aż zrobią się złociste. Na koniec lukier z soku pomarańczowego i chrupiące pestki dyni. Nasze jesienne rogale z dynią i białym makiem przeszły test smaku. Ty też spróbuj tej wersji.